Izrael i USA mają umowę z kosmitami. Polacy muszą kombinować podczas lockdownu, którego według rządu nie ma. Władze apelują o nierobienie uszek na święta. A na koniec smutna prawda o misiach koala. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry. Dzisiaj odcinek będzie jakoś tak dziwnie spiskowy, ale faktycznie tyle informacji, ile ostatnio krąży na takie tematy w sieci, jest nie do przeoczenia. No i musimy to omówić, bo no kurde, coś w tym jest. Zajrzyjmy do pierwszego tematu.
Federation.
Everybody knew that.
Rick, listen, if you're a UFO guy or you're into conspiracies, this is a Christmas gift that like you have never had before.
Haim Eshed, były szef izraelskiego programu kosmicznego, zdradził w wywiadzie dla gazety Yedioth Ahronoth, że ludzie od dawna mają kontakt z kosmitami, których nazwał Galaktyczną Federacją. Kosmici prosili, aby nie ujawniać ich obecności, bo ludzkość nie jest na to przygotowana, powiedział Haim Eshed w rozmowie z izraelską gazetą. Jak sam przyznał, ludzie muszą najpierw pogodzić się z tym, że w kosmosie istnieje inne życie. Ich celem nie jest wywołanie paniki, podkreślił. Jak twierdzi Eshed, USA i Izrael mają podpisane umowy z członkami Galaktycznej Federacji, których baza mieści się na Marsie. Zdaniem byłego szefa izraelskiego programu kosmicznego to kosmici przyczynili się do porażki Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich. Według Esheda polityk chciał ujawnić tajemnicę całemu światu. Rzekomo po podpisaniu odpowiednich paktów i umów między Federacją Galaktyczną i USA stworzono tajną podpowierzchniową bazę na Marsie. W bazie pracują zarówno przedstawiciele USA, jak i Federacji Galaktycznej.
That we'd made contact with the Galactic Federation. I didn't know that he claims that they feared Donald Trump. Even
Pentagon ukrywa kosmitów? Taką twarz mam często w miniaturce. Takich domysłów o rzekomym istnieniu wśród nas ufoków krąży pełno już od lat 40. bodajże, kiedy pierwszy raz zauważono rzekomy rozbity statek ufoków w Roswell. To właśnie w tej miejscowości jest słynna baza 51, którą rok temu internauci próbowali szturmować, by odkryć, co naprawdę tam się mieści. Jak wiadomo, nie odkryto nic szczególnego, oprócz tego, że dzięki tej akcji internauci na nowo odkryli tak zwane Naruto Run. Nigdy jeszcze jednak nie było takiej ilości informacji oficjalnych, które opisują kontakty z obcą cywilizacją. Nawet Pentagon w kwietniu tego roku ujawnił nagranie kosmitów. Szok i niedowierzanie. Ale to się wydarzyło naprawdę. Mówiliśmy o tym nawet na tym kanale. No, sami zobaczcie.
How do you sustain a business model in which you
Montażysta, nie ten film. Ten ujawniono 2 lata temu. Chodzi o ten.
Tak lepiej. Takie informacje tylko podsycają kolejne teorie spiskowe, ale swoją drogą pogadajmy może o tych wyborach prezydenckich. Przy poprzednich wyborach w USA Hillary Clinton mówiła też o tym, że ujawni prawdę o strefie 51 i kosmitach w Ameryce, no i co dalej? Hillary przegrała z Donaldem w wyborach. Teraz ta sama sytuacja rzekomo miała stać się przy tegorocznych wyborach i co? I Donald Trump przegrywa wybory. Ciekawe, co? I czy Elon Musk o tym wie? Jeżeli nie, no to powinien się czuć trochę oszukany, że władze mu nic o tym nie powiedziały, a on marnuje swój czas i pieniądze na wynajdowanie koła od nowa. Może przejdźmy do kolejnego newsa.
Obiekty hotelarskie będą dostępne tylko dla gości odbywających podróże służbowe.
Jak pamiętacie, od 7 listopada obowiązują nowe ograniczenia w kwestii prowadzenia działalności usług hotelarskich. W skrócie, można wyjechać tylko służbowo. Polacy tęsknią jednak za podróżami i kombinują, jak mogą by spędzić trochę czasu poza domem. Są trzy legalne sposoby na pobyt poza miejscem zamieszkania. Mówi w rozmowie z Wirtualną Polską pan Ryszard, który prowadzi willę w Zakopanem. Rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 6 listopada 2020 roku przewiduje czasowe ograniczenia w prowadzeniu usług hotelarskich. Do 29 listopada mogą z nich korzystać wyłącznie osoby przebywające w podróży służbowej, uczestnicy zawodów sportowych, osoby wykonujące zawód medyczny oraz pacjenci i ich opiekunowie w ramach świadczenia opieki zdrowotnej. A jakoż, że Polak potrafi wybrnąć z każdej sytuacji, a zatem nie dziwi szukanie sposobów na obejście ograniczeń w świadczeniu oraz korzystaniu z usług hotelarskich. Wstawiacie dużo super zdjęć. Gdzie wy nocujecie? Pada pytanie na grupie Tatromaniacy na Facebooku. Trzeba kombinować, odpowiada internautka. Niektórzy piszą żartobliwie, że sposobem na nocleg w górach są w obecnej sytuacji gleba, piach i kamienie. Można też nocować pod namiotem albo w samochodzie. Ci, którzy mają więcej szczęścia, mogą zatrzymać się na kilka dni u cioci czy u wujka. Są tacy, którzy przyznają wprost, że biorą fakturę na firmę i dzięki temu mają nocleg w górach. W każdej willi można właścicielom zrobić szkolenie, za co oni w zamian zaoferują nam nocleg, komentuje jeden z internautów. Oprócz odwiedzin u rodziny są trzy legalne sposoby na pobyt poza miejscem zamieszkania. Jednym z nich jest własna działalność gospodarcza. Taka osoba może wówczas zarezerwować w kwaterze prywatnej lub w hotelu miejsce w ramach delegacji służbowej. Konieczne będzie jednak oświadczenie o podróży służbowej, której właściciel firmy powinien zweryfikować w CIDG. Mówi w rozmowie z Wirtualną Polską pan Ryszard. Druga opcja jest dla tych, którzy nie mają zarejestrowanej firmy. Takie osoby mogą wynająć kwatery pracownicze. Goście traktują takie kwatery jak mieszkania, mają dostęp do pralki, kuchni itd. Trzecią opcją są umowy najmu. Trzeba jednak pamiętać, że umowy najmu mieszkania lub kwatery pracowniczej często wiążą się z obowiązkiem zawarcia jej na dłuższy czas, na przykład na miesiąc.
I jeżeli nie będzie infrastruktury, to będzie ogromny kłopot z powrotem.
No, w skrócie Polak potrafi, no ale jak ma nie potrafić, kiedy żyjemy w takich czasach, gdzie trzeba cały czas kombinować, by w ogóle przetrwać? No ale czy ktoś spodziewał się, że będzie inaczej? Ciężko być tu zaskoczonym, zwłaszcza że nawet najwięksi hegemoni w branży sklepów spożywczych ominęli pewne zakazy związane chociażby z godzinami dla seniorów, więc jeśli tak wielcy gracze na rynku potrafili pokazać władzom, gdzie ich mają, gdzie mają ich obostrzenia i omijają prawo jak tylko się da, to nie dziwne, że i mniejsze przedsiębiorstwa też mają swoje techniki na to, by utrzymać swoje biznesy przy życiu w tych ciężkich czasach. No problem w tym, że ci wielcy hegemoni mają ogromne kancelarie prawne, które im obronią dupę, a nawet jak im się to nie uda, to tak samo dysponują potężnym budżetem i w razie ewentualnej kary na tym za bardzo nie ucierpią, a ci mali, no cóż, jak widać, robią to na kolanie. Co więcej, ciężko tu oskarżać o cokolwiek przedsiębiorców, którzy chcą po prostu przetrwać i nie zbankrutować, kiedy zwyczajnie jest na to popyt. Jasne, nie jest to argument w żaden sposób w normalnych czasach, ale czasy nie są normalne. No ale zgodnie z zasadą prawa, co nie jest zabronione, jest dozwolone, więc największe pretensje możemy mieć do rządu, który raczej niewiele sobie z tego robi, lub po prostu do ludzi, którzy przecież wyjeżdżają dla rekreacji. To nie są potrzebne wyjazdy w obecnej sytuacji. I jedyne, dla kogo jest to faktycznie niezbędne, to właśnie dla właścicieli tych hoteli, bo bez tego nie przetrwają. Więc strasznie smutne jest to, że to właśnie na nich wylewane jest teraz szambo. Podzielcie się koniecznie swoimi przemyśleniami w komentarzach, a teraz przejdźmy do kolejnego absurdu w rządzie. Może nie do końca w rządzie, ale wśród rządzących.
Całe misterium polskiej Wigilii. Tłumaczyłam im, że nasza kultura jest ciągle ruchoma, że przenikają się tu kultura słowiańska, chrześcijańska.
Marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin apeluje do mieszkańców regionu, żeby przed świętami wsparli branżę gastronomiczną, kupując lokalne produkty. Ma to pomóc przetrwać tym firmom okresom podczas pandemii. Regionalny samorząd już na początku pandemii zachęcał, żeby mieszkańcy Warmii i Mazur wspierali zakupami lokalnych producentów i dostawców żywności zrzeszonych w sieci Dziedzictwo Kulinarne Warmia Mazury Powiśle. Teraz ponowił ten apel ze względu na okres przedświątecznych przygotowań i zakupów. Wiele regionalnych i lokalnych przedsiębiorstw zmaga się z niewyobrażalnie trudną sytuacją materialną spowodowaną zamrożeniem branży gastronomicznej, podkreślił marszałek. Przypomniał, że w tej sieci są m.in. producenci miodów, wędlin, ryb, pieczywa, serów, a także wiele restauracji oferujących świąteczne menu. Pomóżmy im przetrwać ten trudny czas i wybierzmy zakupy na lokalnych targowiskach zamiast w wielkich sieciach handlowych. Pokażmy, że jesteśmy solidarni i nie jest nam obojętny los regionalnej gospodarki, zaapelował. Zarząd województwa zdecydował o przyjęciu 6 kolejnych firm do sieci Dziedzictwo Kulinarne Warmia Mazury Powiśle. Obecnie liczy ona 139 członków i jest to największe tego typu zrzeszenie w kraju. Członkowie otrzymują certyfikaty, które potwierdzają jakość sprzedawanych produktów. Przedsiębiorcy należący do tej sieci powołali też Regionalną Izbę Gospodarczą Żywności Naturalnej i Tradycyjnej, która ma na celu rozwój sektora żywności wysokiej jakości produkowanej lokalnie przez niewielkie zakłady przetwórcze.
Wsypujemy grzyby, które muszą się ugotować do miękkości.
No ale premier mówi, że panujemy nad wirusem i że wszystko jest gicik, więc po co te apelacje? Cytując klasyka.
On jest w odwrocie.
Tak się zastanawiam, no okej, tych apeli sam rząd może i nie wypuścił, tylko regionalny samorząd Warmii i Mazur, który nie musiałby wydawać takiego apelu do społeczności, gdyby tylko rząd faktycznie panował nad sytuacją, a nie tylko o tym mówił. Tymczasem fakt, wykazujemy coraz mniej przypadków, ale zgonów jednocześnie mamy najwięcej w Europie, biorąc pod uwagę ilość mieszkańców. No bo sorry, niektóre restauracje nawet nie dostały tarcz antykryzysowych, bo wykazały się wyższą zaradnością i nie spadły im aż tak bardzo obroty. I tak wiele barów czy punktów szybkiej obsługi teraz upada, bo zwyczajnie nie mają już pieniędzy. Ale na chryzantemy czy golców już mogli dać miliony. Ten apel nie musiałby być upubliczniany, gdyby władze faktycznie panowały nad tą sytuacją. Komentarze jak zwykle są dla Was, a teraz przejdźmy do trochę smutniejszej informacji.
Misie koala mogą odejść do 2050 roku, alarmuje WWF Australia. Obecnie szacuje się, że w wyniku pożarów australijskiego buszu nawet 60 tysięcy koali odeszło, zostało rannych lub zostało zmuszonych do ucieczki. To druzgocąca liczba jak na gatunek, który już zmierza ku wymarciu. Koale od 1927 roku zostały objęte ścisłą ochroną. Są one uznawane za gatunek narażony na wyginięcie w związku ze spadkiem liczebności o 28% w ciągu ostatnich 18 do 24 lat. Sytuacja ta dramatycznie pogorszyła się jednak w ostatnich latach w związku z pożarami w Australii. Według szacunków WWF Australia ponad 60 tysięcy koali odeszło lub zostało zmuszonych do ucieczki w wyniku pożarów. Zgodnie z wynikami rządowego dochodzenia wyrąb i niszczenie innych obszarów również zaszkodziło przetrwaniu koali. W ocenie WWF Australia liczby te są dramatyczne, szczególnie że dotyczą i tak zagrożonego już gatunku. Jeszcze w 2016 roku populacja koali w Australii wynosiła około 329 tysięcy. Z powodu pożarów w 2020 i 2019 roku ich liczba zdecydowanie się zmniejszyła. Już w 2019 roku Australijska Fundacja Koali oszacowała, że w Australii pozostało nie więcej niż 80 tysięcy osobników, choć inni twierdzą, że trudno jest to dokładnie potwierdzić. Czytamy w National Geographic.
Do 2050 wyginą misie? Czy to nie jest aby data osiągnięcia neutralności klimatycznej przez Europę? Nie no, żartuję. Ale czy to nie jest przypadkiem data, w której Hołownia ma przejąć władzę? Swoją drogą, wiedzieliście w ogóle, że koala jest spokrewniony z kangurem i wombatem? No to teraz wiecie, też nie wiedziałem. Co do samego newsa, ciężko tu o jakiś komentarz, który nie zepsuje wam bardziej humoru. Koale były od lat narażone na to, że ich gatunek zwyczajnie nie przetrwa próby czasu. No i nie dziwne, że teraz w związku z ostatnimi pożarami się o tym mówi, jakoby te misiaki miały niedługo liczyć na swój kres. Może zatem od razu przejdźmy do drętwego suchara. Orze rolnik pole, a tam w gruncie rzeczy.
Tego trętwego suchara mamy od Lecha Junga, za co serdeczny szacun, no i oczywiście otrzymujesz od nas złotego rolnika. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, na którą bardzo serdecznie Cię zapraszam. Tymczasem ja już się będę żegnał, trzymajcie się bardzo ciepło, no i heja!